W Brynicy przy ulicy Zagościniec oficjalnie oddano do użytku nowo wybudowaną drogę asfaltową. Ponad pół kilometra nowej nawierzchni powstało dzięki rządowemu dofinansowaniu na usuwanie skutków klęsk żywiołowych, a mieszkańcy po latach korzystania z drogi szutrowej wreszcie mogą cieszyć się komfortowym przejazdem.
Rzeczywiście w mieście i gminie Piekoszów tak naprawdę mieszkańcy to bardzo proszą o takie drogi, gdzie są dojazdowe. Może komuś się wydaje, że niedługie, może nie szerokie, ale bardzo istotne. Istotne z tego względu, że tam zawsze wiadomo trzeba dojechać, tam jest, są wyrwy, tam jest błoto, tam są te, te, te żwirowe, które ciągle, ciągle się robią te dziury. I rzeczywiście mieszkańcy bardzo, bardzo o to proszą. Dlatego wychodzimy na potrzeby mieszkańców i, i bardzo się cieszymy, że właśnie tutaj z pieniążków z Urzędu Wojewódzkiego, z pieniędzy rządowych, za co bardzo serdecznie w swoim imieniu mieszkańców i wszystkich radnych i sołtysów bardzo serdecznie dziękuję, że przez to, że dostajemy dotacje, możemy właśnie wykonywać e, takie drogi, które będą służyć mieszkańcom.
Droga przy ulicy Zagościniec od lat była dla mieszkańców dużym utrudnieniem.
Myślę, że ta inwestycja była bardzo potrzebna, dlatego że była to jedna z dróg tak zwanych szutrowych, która po intensywnych opadach deszczu, która na skutek samochodów, które poruszały się po niej, zawsze była w fatalnym stanie. Zawsze mieszkańcy borykali się z problemem, z problemem nieustającego kurzu, błota i tak dalej. Dlatego cieszymy się, że ta inwestycja w końcu została zrealizowana. Myślę, że zdecydowanie poprawi to komfort mieszkańców, którzy mieszkają przy ulicy.
Inwestycja kosztowała blisko trzysta tysięcy złotych, z czego dwieście dwa tysiące złotych pokryło rządowe wsparcie pozyskane w ramach środków na usuwanie skutków klęsk żywiołowych, potocznie nazywanych powodziówkami. Oddanie drogi do użytku to kolejny przykład inwestycji, która choć niewielka w skali finansowej, znacząco poprawia komfort życia mieszkańców. Nowy asfalt to nie tylko wygoda, ale także większe bezpieczeństwo oraz możliwość dobrego dojazdu przez cały rok.